Cześć, jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale. A dziś będę pokazywał kupę, na którą mi gołąb nasrał. Nie, to nie żaden żart. Znaczy, to jest żart. I będę pokazywał moją nową rzecz, którą kupiłem za 80 zł na AliExpress. Link, co wpisać, by wam to wyskoczyło. Raczej mi wyskoczyło przynajmniej. Macie w opisie. Wchodźcie też na mojego oczywiście Instagrama woy_teg i woy_teg przez 2 k. Chochliczyzna. Okej, więc przejdźmy do tego, co kupiłem. Tak! To jest maskotka z Zombie Plants. Bardzo fajna, ma plastikowe oczy. O, udało mi się szczelić. Takie otwieram buzię. O, wow. To jest dziwne. Ma tu taki ten. I ma fajną bardzo czapkę. To jest fajne się to dotyk ma. Może tak dać. Ten, kto chce go kupić, teraz możesz sobie to oglądać i zobaczyć, jaki on jest. Ma tu taki pas, który mu przechodzi przez ramię. Łączy się tutaj z tym pasem. Metkę ma on taką. Z jakimś chińskim znakolcami. No. Fajne ma buty strasznie. I ma tutaj taką łatkę. Tak ma B. I da mu się ściągać gacie. Aj. Czemu ja nie dałam pauzy? O. Znaczy nie da mu się ściągać, ale da się grzebać. <laughs> Choć to jest dziwne. Ma rozłączone palce. To jest bardzo fajne. On tu ma jeszcze takie coś. I jak wpiszecie w sumie to, co... Jak wpiszecie to, co jest w opisie, to wam to wyskoczy, powinno chociaż. I będzie, możecie sobie takiego kupić, ale za 80 zł. Były różne modele, bo na przykład taki Razombie, taki pirat, cowboy, conehead i wiadro. I właśnie on. Ja go kupiłem i naprawdę przyszedł w dobrym czasie. Przyszedł około w tydzień. Naprawdę dobry czas. Ale no, co wam więcej powiedzieć? No, to był bardzo krótki odcinek. Może co jeszcze o nim powiedzieć. Ten pas tu ma tak, ten. I nie ma rozłączonego tego pasa. Ma tu taką jakąś jeszcze ten. Taką naszyjniczek jakby. O, tak wygląda tu. On ma bardziej taki jasny kolor skóry. I fajną ma brudę. O tym nie powiedziałam. Jest ona bardzo fajna w dotyku. Fajne buty. I tu taka chusta. Bardzo to fajnie jest zrobione. Więc dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Fajny. Więc pa! Pa! Kupy powracają. I...